Cześć, siemanko, tu Kebson. Dziś wybieramy się w podróż do Gdańska i na pierwszy strzał najczęściej polecany lokal w tym mieście, który według wysyłających te rekomendacje aspiruje do najlepszego kebaba właśnie w Trójmieście. Zanim przejdziemy do głównej recenzji, to fajnie by było, jakbyście zostawili łapkę w górę, dzięki temu film poniesie się dalej, a jak ktoś jest nowy na moim kanale, to niech zostawi subskrypcję i odkrywa ze mną najlepsze lokale w Polsce i nie tylko. Jeśli chodzi o Gdańsk, to prawie non-stop ktoś tam coś pisze. Ogólnie całe Trójmiasto przewija się, a to w komentarzach, a to w wiadomościach, no ale większość z tych rekomendacji to typowe kule mocy, albo że jak przyjadę, to żeby spróbować czegoś innego niż kebab. Dziś zmiana na waszych odbiornikach, dosłownie i w przenośni, bo chyba taki zamysł mieli twórcy tego lokalu, żeby na mapie trójmiejskich kebabowni wprowadzić świeży powiew i inne spojrzenie na tego rodzaju gastronomię. Zmiana. Byliśmy tam dosłownie em, pierwszego listopada, także nie, może trzydziestego pierwszego października, nie pamiętam teraz. Także Halloween się zbliżało, dlatego też lokal przyozdobiony w pajęczyny. No i też pragnę podkreślić, bo nie każdy może to rozkminić, że w czasie, w tym czasie realizowane są zamówienia tylko na wynos. Radek zamówił placek, ale to już pal licho, bo dzisiaj skupimy się na mojej bułce. Radek był zadowolony, także, zadowolony, także tam, no, bułka, która była podana elegancko, na wynos w pudełeczku, ale tak jak prosiłem, żeby nie pakować tego w żadne folie, żeby to, żeby ten kebab nie ucierpiał, że tak powiem, na tym wizerunkowo. Zamówiłem bułkę z sosem mieszanym z mięsem wołowo-baranim w wersji Gemüse. Jak śledziliście moje filmy albo filmy innych twórców, to może wiecie, a jak nie, to już wam mówię, wersja Gemüse to taki tak zwany, tak zwana berlińska wariacja kebaba z grillowanymi warzywami. Mięso wołowo-baranie to nie jest typowa kula mocy, tutaj znana z większości lokali, a produkt nieco lepszy, bo znam producenta, no ale niestety tutaj w tym wypadku trochę nie do końca wykrzesany potencjał. Smakowo mięso w porządku, dobre, poprawne, ale jakby nieco za szybko ścięte, nie do końca dopieczone i to widać nawet na załączonym obrazku. Niemniej jednak było ciepłe, czuć było wołowe płaty przekładane plastrami z baraniny, albo może bardziej takie mięso mielone, wołowina była mielona, przekładana takimi plastrami. No i też myślę, że idzie z tego wykrzesać dużo więcej. Gdyby podpiec je na ruszcie tak, że aż by skwierczały od otaczającego je ognia, to widzę potencjał nawet na dziewięć i pół, dziewiątka, ale tutaj będzie trochę słabiej, trochę niżej, także to jest do poprawy i to jedyna kwestia, którą można w ogóle poprawić. W odróżnieniu do kilku recenzji, które czytałem na Google Maps czy Facebooku, dużo ludzi skarżyło się na sosy, że zasłone, czy tam coś tam. Tutaj u mnie tego problemu nie było, nie doświadczyłem takiego problemu, stwierdziłem nawet, że sos mieszany był całkiem przyzwoity. Co prawda ze zdecydowaną przewagą ostrego, ale tutaj wszystko tolował serek. Ciekawe połączenie. Po zjedzeniu jeszcze przez kilka minut wyczuwalny, także myślę, że coś dla fanów ostrzejszych rzeczy. Taki zamówić sobie ostry, No i będzie gitarka. Nie do końca jak w oryginale, gdzie ser owczy jakby prze-, przejmuje kontrolę nad kubkami smakowymi, ale ta wersja serka, która była dodana, także mocno wpłynęła na ogólny odbiór, na plus. Z warzyw, jak widać, na pewno różnicę robiła sałata, która rzadko jest dodawana w naszych rodzimych kebabiarniach. Zazwyczaj to kapusta pekińska, także fajnie, fajne urozmaicenie, ale na wyróżnienie zasługują także plasterki grillowanej miękkiej marchewki, która nadawała słodkości jeszcze. Bułka chrupiąca czuć, ale także i widać, że niedawno co wyszła z opiekacza przesmarowana była sosami od środka, przez co nie trzeba było walić no, tego sosu na mięso. Dzięki temu, zanim spróbowałem, jak smakuje jako jedność to, to, ten, ten doner, mogłem sobie po kolei popróbować, jak te składniki prezentują się oddzielnie. W berlińskiej wersji podczas mojej pierwszej wizyty wyczułem także kwaśny posmak cytryny, która, którą były skrapiane warzywa. Tutaj tego aż tak nie wyczułem. Nie wiem, czy to w ogóle było dodawane, no ale jak dla mnie nawet to na plus, bo i tak taka wersja to podróż od słodkiego przez ostre aż do słonego. osiem na dziesięć i według mnie jest potencjał nawet na wyższą ocenę, tak jak mówiłem, no ale trzeba jeszcze troszkę pokombinować z tym mięsem. Ja wiem, że ciężkie czasy i ciężko, żeby grill był non-stop odpalony, także podejrzewam, że jak zawitam tam jeszcze raz w przyszłym roku, gdzie wszystko będzie normalne, wszystko wróci do normy, to nie widzę przeszkód, żeby zmiana znalazła się w top pięć, w top pięć w kraju na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. No i tak myślę, że w tym roku i tak będzie bardzo wysoko w mojej hierarchii najlepszych kebabów w Polsce. Czy to najlepszy kebab w Gdańsku? Przed wami jeszcze trzy filmy, ale już wam zdradzę, że nic lepszego tam nie zjadłem. Także macie już jakieś wyobrażenie. Pozdrawiam moich patronów Rafała Tabakę, Regusia, Tomasza Starca, Mariana Czerniejewskiego, Arka Tubicza i teraz nowego kolegę, który dołączył, czyli Daniel Greloch. Siemanko, trzymajcie się. Osoby z Trójmiasta mogą pisać jeszcze rekomendacje. Jak będę następnym razem, to pewnie bardziej się skupię na Gdyni, może Sopot, także żeby to jakoś oddzielić. O Gdańsku też możecie pisać, może akurat trafię coś takiego, że mnie, że aż się przewalę na plecy z wrażenia. Dobra, nara.